Stumble Guysa. Widzicie, jaka mapa? To, to się przekonajcie! Widzowie! Ja! To jest nienormalne. Po co im stoper? Widzowie! No! Ej! Dobra, lecimy, widzowie.
Osypy, osypli.
Cicho. Widzowie, to przegraliśmy! Co to jest? Dobra, dołączę do mojego brata.
Nata!
Patrzcie.
Czekaj!
Patrzcie, widzowie. Widzicie mnie? Yy, to jest mój brat.
Eee!
<laughs> I właśnie do niego dołączę.
A ja nie wiem, Natan, jak.
Yy,
Bo wtedy, bo wtedy chcieli, bo wtedy chcieliśmy...
czekajcie, widzowie, patrzcie. No what? Głupia reklama.
A mogę coś powiedzieć widzom?
No.
Widzowie! A gdzie jest kamerka?
Nie ma, nie, nie ma.
Widzowie, bo wtedy, wtedy chcieliśmy razem grać, ale się okazało, że nie ma.
Czekaj, teraz ty mnie dołącz. Dołącz.
Tyn, tyn, tyn. Lubię tą piosenkę, widzowie! <laughs> Możesz tak na ten? Widzowie, czekajcie! Powiem, żeby zaczekali, dobra?
No, no. Widzowie, właśnie yy, dołączam mojego brata.
Yy. A. Nie wiesz, gdzie mam A? A siedem.
Cicho. Dobra, nie mogę. Dobra, widzowie. Spróbuję teraz ja zagrać, a później Marcel. Czekaj, trzy, dwa.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Dobra, widzowie.
Zmienię się ludka.
No, patrzcie w ogóle, jaki ja mam.
Żebym miał Yetiego, Yetiego.
No. O, mam cię, mam cię, Marcel. Dobra, mamy się, widzowie.
Yetiego. Je... Czekaj, Yetiego. Zrobię.
Dobra, widzowie, możemy się połączyć.
Trzy, dwa, jeden.
No, nie.
Jest.
Możemy być razem, widzowie, ale to nie jest wiadome. O, proszę, proszę.
To nie jest wiadomo, że będziemy razem. Proszę, pli, ale będziemy na początku planszy stać.
Tak, tak, mam!
Tak!
Jesteśmy razem, widzowie!
Czekaj, ale, ale czekaj, stańmy, bo może to nie jest ten. To nie jest... Dobra. Jest!
Jest, siema, Marcel! Widzicie?
Ej, widzisz?
Widzowie, siema!
Ja jestem tu na dwójce. Ej!
Ty jesteś Yeti.
Tak, jestem Yeti. O nie! Nie!
Ja już przychodzę.
Ej, czekaj!
Widzowie, ogólnie to wpadajcie na nasz kanał!
Ej, Natan!
Mister
No Natan, czekaj!
Mój brat musi wziąć tabletkę.
Spadłeś, widziałem!
Nie, no spadłem, bo chciałem.
O, widzę cię!
Razem spadliśmy.
Razem! A nie mamy wody.
Znowu. Ej! Uuu! Aha, to są wiatraczki. Wiatraczki. No, patrz.
No nie, to z botem jest najgorsze.
Widzowie, widzicie to?
Widzowie, to z botem jest najgorsze, wiecie? Bo tu...
Ja tego nie wiem. Bo tu są boty jakieś. To nie są prawdziwe. Ej, widzowie.
No nie no.
Spala ten bagno.
No to jest błoto spalają.
Co było? Co?
Widzowie! Natan, bo ja znam taki niewiadomy trik, patrz.
Każdy to robi, wiesz.
No, już widzę.
Ja już to zrobiłem!
Ja już dawno gość...
Zrobiłem to!
Ja już gości tu dawno... Ej, widziałem cię, zaczekaj na mnie!
O! Widziałeś, jak ja bokiem poleciałem?
Tak, ale za...
Uuu, widzowie! Czemu mnie to tak unosi? Łe.
Bo tu jest wiatraczek. O!
Dobra, idę. Widzowie, patrzcie, jaki lifehack.
Nie!
Nie drzyj się tak. Patrzcie, widzowie, jaki lifehack.
Co ja się zgrałem, widzowie?
No to mój brat zdenerwował się na Abrę.
Nie!
Aberelele.
Bo, bo spadłem do głupiego błota.
No i widzowie, widzieliście.
trzynaście gościów jest.
O nie! Stoper, Marcel! Marcel, stoper!
Super!
Omygy. Czekaj, moje... Ty jakieś gówniane jajca walą. No ja pier...
Dokończę słowo.
Widzowie, zostawcie, zostawcie za to suba i lajka, bo zaraz przegramy.
Mamy trzydzieści sekund!
No i już prze, chyba przegraliśmy. No, przegraliśmy, Marcel.
Ej, ale przecież jest jeszcze czas!
No wiem.
Ej, widzowie, oszuś,
No widzowie, oszukują. Dobra. Patrzcie, co teraz głupie reklamy.
A u nich na pewno też są reklamy.
Widzowie, patrzcie to. Patrzcie to.
Jestem kawałek podłogi. Uuu, nie mów mi, co mam robić.
Się tak drze jak stare gacie. Dobra, ja już dołączyłem.
Tak.
Marcel, wyjdź z tego. Jajca. Turniej. Ja mam normalnie turniej! Na turniej, widzowie! Jestem na turnieju! Turniej!
To jest nowy super slide.
Wiem, super slajd nowy. What?
Ja sobie...
Jak bija?
Co jest?
Ui. Widzowie, jestem w to kozacki. Już to wiem, że w ty, że, że w ten nowy super slajd jestem kozacki. W piracki super slajd!
A widzowie, a, a wyślecie mi też taką planszę, jak macie?
Nie da się. Geniuszu.
Geniuszu, jak oni to robią?
Nie wiem, ale ja to też umiem robić. Tylko umiem... No, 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 widzicie, widzowie?
Ale, ej.
Wow, to są bomby też!
Czemu ty wybuchłeś jakoś?
O, jak tu się szybko... Nie! <laughs> Widzowie! Co się dzieje, widzowie? Tak!
Tak! Tak!
Tak!
Tak!
Cicho, bo...
Ciasto! Tak.
Widzowie, to moja babcia, nie wiem po co gada. Gada, gada jak babia. Chciałem zeskoczyć! Widzowie, widzieliście? Chciałem zeskoczyć.
Wyskoczyć.
What? Co ja zrobiłem?